Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.
Pewnego razu, gdy tłum cisnął się do niego, by słuchać Słowa Bożego, a on stał nad jeziorem zwanym Genezaret, zobaczył dwie łodzie, które przy brzegu stały. Rybacy zaś wyszli z nich i płukali sieci. Wszedłszy do jednej łodzi, należącej do jednego z ludzi zwanego Szymonem, poprosił go, żeby nieco odbił od brzegu. Potem usiadł i z łodzi i nauczał tłumy.
Jestem ubogim człowiekiem, moim skarbem są ręce gotowe do pracy z Tobą.
Nazywam się Marek Choiński. Jestem uczniem klasy szóstej Szkoły Podstawowej numer jedenaście w Chełmie. Chciałbym Państwu zaprezentować wywiad z osobą, której Jan Paweł drugi odmienił całe swe dotychczasowe życie.
Czyste serce. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.
Gdy przestał mówić, rzekł do Szymona: wypłyń na głębiej i zarzuć sieci na połów. Szymon odpowiedział: Mistrzu, całą noc pracowaliśmy i nic nie złowiliśmy, lecz na jedno twoje słowo ja zarzucę sieci. Skoro tak uczynili, w jednej chwili zdążyli tyle ryb nałapać, że ich sieci zaczęły się rwać.
Ty potrzebujesz mych dłoni, Mego serca młodego zapałem, mych kropli potu i samotności. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu.
Czy spotkała Pani Ojca Świętego, wielkiego Polaka, Jana Pawła drugiego?
Tak, spotkałam Ojca Świętego. Od zawsze o tym marzyłam. Miałam nawet kiedyś sen proroczy o tym.
Naprawdę? A o czym był ten sen?
We śnie siedziałam i rozmawiałam z Ojcem Świętym w pokoju u siebie w domu, tak jak teraz rozmawiam z tobą.
A czy, a czy rozmawiała Pani z Ojcem Świętym nie tylko we śnie?
No niestety nie, ale widziałam Jana Pawła drugiego.
Wszyscy mówią o wielkości papieża. A czy Pani odczuła taką wyższość?
Ani trochę, żadnym gestem, ani słowem nie różnił się od zwykłego człowieka, takiego jak ja czy ty. Był prosty, ale jakby emitował radością. Ale ja również stwierdzę, tak jak wszyscy, że Jan Paweł drugi był wielki.
Gdy przestał mówić, urzekł do Szymona: wypłyń na głębiej i zarzuć sieci na połów. Szymon odpowiedział: Mistrzu, całą noc pracowaliśmy i nic nie złowiliśmy, lecz na jedno twoje słowo ja zarzucę sieci. Skoro tak uczynili, w jednej chwili zdążyli tyle ryb nałapać, że ich sieci zaczęły się rwać.
Ty potrzebujesz mych dłoni, mego serca młodego zapałem, mych kropli potu i samotności. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.
Rozpoznawszy w tym cud, Szymon przypadł do stóp Jezusowi i powiedział: odejdź, Panie, jam jest człowiek grzeszny. I jego bowiem i jego wszystkich towarzyszy w zdumienie wprawił połów ryb, jakiego dokonali.
Lecz Jezus rzekł: nie bójcie się, odtąd ludzi będziecie łowić. I przyciągnąwszy łodzie do brzegu, zostawili wszystko i poszli za nim.
Co pani czuła przy spotkaniu?
Poczułam taką jakąś czystość duszy i umysłu, tak jakby wszelkie zmartwienia odeszły w niepamięć. Ojciec Święty był taki radosny.
Co się stało z pani życiem?
Kompletnie mi się odmieniło, tak jakbym otworzyła oczy na świat. Teraz nie były mi obojętne problemy świata.
Na pewno dzięki wielkiemu Polakowi Janowi Pawła, Pawłowi drugiemu?
Myślę, że tak. Już dwa dni później pomagałam światu, jak tylko mogłam.
A jak pani pomagała światu?
Dołączyłam do UNICEF Polska. No i oczywiście wrzucam zawsze symboliczną złotówkę do puszki Caritas czy innych akcji charytatywnych.
UNICEF? A była pani w jakichś innych miejscach na świecie niż Polska?
Tak byłam. Byłam w Afryce. Mają niezwykłą kulturę, przyrodę, obyczaje. Niestety liczne wojny ich tak zniszczyły i wiele rdzennych plemion zginęły. I ich kultura też.
To bardzo niezwykłe. Co pani czuła, pomagając tym ludziom?
Czułam wielką radość. Wiele ludzi mówiło, że, mm, że się sama zmieniłam, że kiedyś tylko narzekałam na los, a teraz próbuję kształtować sobie swoją przyszłość sama.
Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.
Pewnego razu, gdy tłum cisnął się do niego, by słuchać słowa Bożego, a on stał nad jeziorem zwanym Genezaret, zobaczył dwie łodzie, które przy brzegu stały. Rybacy zaś wyszli z nich i płukali sieci.
Wszedłszy do jednej łodzi, należącej do jednego z ludzi zwanego Szymonem, poprosił go, żeby nieco odbił od brzegu. Potem usiadł z łodzi i nauczał tłumy.
Jestem ubogim człowiekiem, moim skarbem są ręce gotowe do pracy z Tobą i czyste serce. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.
Gdy przestał mówić, rzekł do Szymona: wypłyń na głębiej i zarzuć sieci na połów. Szymon odpowiedział: Mistrzu, całą noc pracowaliśmy i nic nie złowiliśmy, lecz na jedno twoje słowo ja zarzucę sieci. Skoro tak uczynili, w jednej chwili zdążyli tyle ryb nałapać, że ich sieci zaczęły się rwać.
Ty potrzebujesz mych dłoni, mego serca, młodego zapałem, mych kropli potu i samotności. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.
Rozpoznawszy w tym cud, Szymon przypadł do stóp Jezusowi i powiedział: odejdź, Panie, jam jest człowiek grzeszny. I jego bowiem i jego wszystkich towarzyszy w zdumienie wprawił połów ryb, jakiego dokonali. Lecz Jezus rzekł: nie bójcie się, odtąd ludzi będziecie łowić. I przyciągnąwszy łodzie do brzegu, zostawili wszystko i poszli za nim.
Dziś wypłyniemy już razem łowić serca na morzach dusz ludzkich, tej prawdy siecią i słowem życia. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Twoją